Siemaneczko, witam Was serdecznie. Ja się nazywam Mateusz i witam Was na moim kanale. Mustang G T. Widzieliście go już na moim kanale. To jest mój, moje oczko w głowie właściwie. Mój kochany samochód, który mam od marca. No to prawie, no już jest siedem miesięcy. No nie ukrywam, że kocham ten samochód, wszystko pięknie, fajnie. Ale dlatego, że kocham samochód, to chciałem go zabezpieczyć. Mogliście już zauważyć, jeżeli ktoś Was oglądał wcześniejsze filmy. Mam również B M W. B M W zabezpieczyłem. No jak widzicie teraz na przebitkach. A jeżeli chodzi o Mustanga, również go zabezpieczyłem, ale jeszcze nie mówiłem, co w nim zrobiłem. Za chwilę poznacie Tomka. Tomek jest właścicielem salonu detailingowego precyzyjni kropka p l w Wejherowie. Go też już mogliście widzieć na moich stories. A jak nie, to przede wszystkim wbijajcie na jego Instagrama. Dobra, a teraz idzie Tomek. Chodź, Tomek, chodź, chodź, idę, idę. Cześć, cześć. Dobra, Tomek odbiera za mną B M W.
Hej, hej.
Przebitka z B M W. To jest Tomasz.
Hej, hej, to ja.
Kolor nie ten, co chciałem, ale jest okej.
No to była mieszanka szczęścia i właśnie tak jak mówisz, stresu.
A teraz jesteśmy przy y, Mustangu, odbiór Mustanga. Ale odbieram go z kim? Z Tomaszem. Tomka mogliście już poznać.
To ja.
O, Tomka mogliście już poznać. <laughs>
W ogóle co?
Tomek zostaje w samym Mustangu.
Patrz, chodź, chodź, poczekaj, paka, idziemy. <laughs> No, dachowany, no ale... E, tak, jak najbardziej, wszystko jest w porządku. Tam niedoróbki, ale bardziej jakościowe, wiesz, fabryki były.
A teraz jesteśmy tu, pod salonem detailingowym. Właściwie pod jakimś tam budynkiem, a salon jest tutaj, ale to nieważne. Ty?
Cześć, jeszcze raz.
<laughs> Witam pana.
<laughs> No hej, hej.
E, Tomek, jako spec, jako osoba, która się zna, powiedz mi, dlaczego i w jakich miejscach zabezpieczyłem samochód folią?
E, dlaczego? No przede wszystkim samochód jest sportowy, jest niski, e, więc jest dużo bardziej narażony na odpryski, na uszkodzenia mechaniczne. E, często też słyszę o wandalizmie e, gdzieś w mieście, bo jednak Mustang się wyróżnia, jest ładny, kolorowy, akurat w tym przypadku jeszcze e, dosyć jaskrawy.
Mhm.
E, więc e, tak naprawdę masz tutaj zabezpieczony mm, cały front. E, czyli mamy zabezpieczony zderzak, mamy zabezpieczone reflektory, mamy zabezpieczoną maskę, wszystkie szczegóły typu wloty, e, piano, Lusterka. To może podejdę jeszcze, pokażę. Mamy zabezpieczony też pas nad przednią szybą. Bardzo często przy takich prędkościach przelotowych na autostradzie, gdzieś w trasę jadąc, kamyczki potrafią też uderzyć w tą górną część, więc mamy to zabezpieczone.
Mhm.
Błotniki też są zabezpieczone. To w, w, wchodzi w skład całego pakietu full front. Lusterka, no i tak jak ostatnio sobie zażyczyłeś, dorzuciliśmy jeszcze drzwi przednie.
Tak, to jest świeżynka zrobiona przed dwóch dni właściwie, więc mamy całe drzwi jeszcze zrobione.
Zarówno kierowcy i pasażera.
Okej. To się właśnie zgadza. Ja zrobiłem, znaczy za namową Tomasza, zrobiłem właśnie całe zabezpieczenie folią, bo folia to jest najmocniejsza no, sprawa, którą możesz zrobić na samochodzie.
Obec- tak, obecnie nie ma, nie ma lepszej formy zabezpieczenia lakieru jak folia.
No właśnie. Folia jest najmocniejsza, ale też niestety najdroższa. Dobra, mamy tu wszystko, tu wszędzie zabezpieczone od przodu, razem z tym właśnie dachem, kawałkiem.
Tak.
Yy, doszły dwa dni temu, stwierdziłem, że biorę drzwi, bo drzwi w Mustangu są bardzo długie. One są tak długie, że nie ukrywam.
To jest jedna trzecia boku, tak na dobrą sprawę.
Dokładnie, to jest przecież ogromne. Gdzie nie otwieram, to bardzo ciężko mi wyjść z parkingu i bardzo łatwo też zahaczyć.
Tak.
I się ucieszyłem, że mówię, że to jest właśnie tutaj tak fajnie nałożone, że nawet tu, gdzie wiele ludzi ma już obite te boki, to ja tego nie będę miał przynajmniej.
Tak.
Będę się cieszył, że będę miał w folii.
Dokładnie. Drzwi są całe zabezpieczone, do tego jest wnęka, wnęka klamek w, jednym, w jednej części, także nie ma tutaj żadnego...
A to ci muszę teraz przerwać. Wnęki jest fajne, bo ludzie, znaczy kobiety głównie mają też e, właśnie jakieś e, no błyskotki.
Głównie kobiety, tak. Albo facet.
I bardzo łatwo jest tutaj porysować. A w tym momencie teraz całe drzwi są razem z wnękami, nie?
Tak, dokładnie.
Okej.
No, no to wracając do tematu, mamy, ranty są e, też zabezpieczone, bo to jest folia na zakładkę.
Tak, widzę, że ona do środka ucieka.
Tak, wchodzi do środka, czyli uderzamy gdzieś na przykład, no, oby nie oczywiście, ale uderzamy gdzieś kogoś na parkingu, gdzieś w garażu, jak mamy wąski wjazd, no to wiadomo, że to nam nie będzie tutaj się niszczyło.
Fajnie. No właśnie. No i...
Dół tak samo jest na zakładkę i na dobrą sprawę jakieś, mówię, akty wandalizmu typu śrubokręt, typu gwóźdź, jakieś ostre narzędzie.
O, to poczekaj, poczekaj.
No.
Tak jak on mówi o tych aktach wandalizmu, śrubokręty, nie śrubokręty. trzy, dwa, jeden, czas na przebitkę. Jak możesz dobrze mieć zabezpieczony samochód właśnie dzięki folii? No i przede wszystkim zdecydowałem się teraz na te drzwi, dlatego że było coś takiego, że ja kilka dni temu jechałem Yariską.
Tak. Mhm.
Owszem, nie było mi szkoda tego samochodu, więc szczerze mówiąc olałem sprawę. Ale ja spałem w samochodzie, gościu obok mnie wyparkował, <laughs> gościu obok mnie wysiadł z samochodu i swoimi drzwiami uderzył w moje drzwi.
Jadąc? <laughs>
Jak ktoś uderzy, to przynajmniej jest zabezpieczona teraz folia.
To są dosyć wąskie. Tak, no w tym momencie nawet na tym filmiku, który wrzuciłeś teraz w przebitkach, fajnie to jest pokazane, jak ktoś próbuje przerwać folię śrubokrętem.
No. Dokładnie, dokładnie.
Jest naprawdę ciężko, trzeba być mega złośliwym, żeby to przebić.
No już.
Ty zdecydowałeś się na full front, czyli tak jak mówiliśmy, cały ten przód, który jest najbardziej narażony na odpryski i uszkodzenia.
<laughs> Tak jest. I tu wszędzie jest ceramika.
I tak, no oprócz drzwi, bo doszły drzwi. Była, ceramika była wcześniej, ale zdecydowałeś, że chociaż jeszcze te, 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 te elementy zabezpieczamy.
Mhm.
Nareszcie odkrytej karoserii, odkrytej w cudzysłowie, yy, nałożyliśmy pięcioletnią ceramikę, która zabezpiecza przed mikrozarysowaniami. Powoduje, że lakier jest śliski, że hydrofobowość, czyli to kropelkowanie w deszczu czy podczas mycia bardzo fajnie się prezentuje. No i podbija też połysk lakieru.
Czyli właśnie lakier dzięki temu jeszcze bardziej błyszczy, bo właśnie to już robi też ceramika.
Dokładnie, dokładnie.
Super.
Lakier, gdybyś porównał sobie swój lakier przed aplikacją, mimo tego, że był nowy, a po, to jest różnica diametralna.
Tak. Tak. Powiedz mi jeszcze teraz tak. Są dwa rodzaje ceramiki. Wiemy, że są takie właściwie, no znaczy dwa rodzaje. Możesz różne zrobić, ale głównie dwuletnie na przykład i pięcioletnie.
Tak.
My mamy tą pięcioletnią mocniejszą, czyli ona tak, w ceramika trzyma mniej więcej u mnie do pięciu lat i tak po pięciu latach albo trochę szybciej muszę po prostu sobie tam na nowo odświeżyć i żeby dalej zabezpieczyć.
Tak. Mhm. Tak, znaczy, żeby ceramika działała poprawnie przez cały okres użytkowania, to przede wszystkim trzeba dbać o, o jej serwis.
No.
Raz do roku przyjeżdża do nas.
Dokładnie, dlatego jeżdżę do was cały czas właściwie.
Tak, no tak samo B M ką, tak samo teraz Mustangiem.
Tak.
Ceramika polega na tym, że mamy cztery warstwy dziewięć H, czyli tej ceramiki, która utwardza lakier, zabezpieczona przed zarysowaniami.
Mhm.
I na końcu jest tak zwany top coat, czyli ostatnia warstwa wierzchnia, która zapewnia hydrofobowość i połysk właśnie całego lakieru.
Mhm.
I tą warstwę trzeba raz do roku odświeżyć, żeby po prostu ta hydrofobowość cały czas śmigała.
Rozumiem. I dlatego właśnie betkę zabezpieczaliśmy dwa lata temu i raz do roku teraz właśnie przyjeżdżam, bo wy właśnie odświeżacie to wszystko.
Dokładnie. Wielu klientów o tym zapomina i, yy, i akurat to jest na tyle ważne, że po prostu yy, warto sobie gdzieś to zapisać, albo my zaczniemy dzwonić.
Mhm. No pewnie, że tak. Zresztą jak już zainwestowałeś w tak duże pieniądze w zabezpieczenie samochodu, to lepiej warto pilnować tych terminów, które narzucacie nam, no bo wtedy wiadomo, że to się wszystko trzyma i fajnie wygląda.
Oczywiście. Tak, tak.
Okej, słuchaj, powiedz mi teraz o folii, bo mówiliśmy, że ceramika trzyma pięć lat, mamy tę najmocniejszą, wszystko pięknie, fajnie. A folia, ile lat mam na nią gwarancji i jak długo właściwie ona się trzyma? Czy ja muszę ją też odświeżać co jakiś czas, czy ona sobie od sama od siebie zejdzie, jak to wygląda?
Nie, nie, absolutnie, sama nie, sama nie zejdzie. Folia ma gwarancję dziesięciu lat. Dostajesz pisemną gwarancję producenta. W tym przypadku jest to Cliff Designs Prima K. Folia, która ma ponad dwieście mikronów grubości. Gwarancja tak naprawdę obejmuje jej żółknięcie albo jakieś coś, co może się z nią zdziać, typu straci strukturę albo coś tego rodzaju. Nie zdarzyło się to nigdy tak na dobrą sprawę.
Mhm.
Nie używamy folii, które nie są znane, są to sprawdzone, są to sprawdzeni producenci.
Ja to potwierdzam w razie czego, że nic się nie działo, ze względu na to, że nawet w Betce, pamiętam jak to jeszcze dwa lata temu, to było na już ponad dwa lata w sumie, no to y, folia dopiero tak naprawdę tutaj wchodziła i w, zrobiliście jeden z pierwszych samochodów, to była właśnie B M K.
Mhm. Tak. Mhm.
Nic, do dzisiaj trzyma się zarąbiście, nie?
No i o to chodzi.
Dlatego się zdecydowałem dalej na właśnie na folię.
O, dokładnie, a pod spodem lakier masz y, y, tak samo, w takim samym stanie jak wyjeżdżałeś z salonu, więc o to w tym wszystkim chodzi.
Właściwości samoregenerujące się. Wspominałeś mi o nich. Powiedz coś więcej na temat właściwości samoregenerujących się.
E, dobrze.
Folii.
Folia ma właściwości samoregenerujące, które polegają na tym, że w momencie, kiedy gdzieś nam się coś porysuje, E, nieważne w jaki sposób. Kojarzycie na pewno takie małe ryski od mycia na przykład, które się gdzieś tam tworzą. Na folii ciężko jest to zrobić, ale na przykład kiedy weźmiemy szczotkę drucianą, czyli już naprawdę em, narzędzie tortur.
No pewnie, że tak. No powiedzmy sobie, że nie wiem, mam tutaj to, porysowałem ten samochód, na się nie, nie, nie pierdolę, <laughs> za przeproszeniem, jak widzicie.
Tak, rysujesz dokładnie. <laughs> Tak.
Powiedzmy, że ktoś pojawiły teraz się te rysy i to tak naprawdę samo od siebie zniknie.
Tak. Yy, od siebie zniknie tylko w ten sposób, że wystawisz auto na słońce powiedzmy na jakiś tam czas i pod wpływem ciepła to po prostu się zregeneruje.
Mhm.
I to faktycznie działa, to nie jest marketingo-, marketingowy bełkot. Yy, drugim sposobem jest wrzątek, wylać na miejsce porysowane lub po prostu opalarkę.
Okej.
I to nie jest kwestia pół godziny, tylko to jest kwestia trzech czterech sekund.
I ta opalarka. Ja pamiętam, jak ja byłem zaskoczony. Bardzo byłem zaskoczony, bo właśnie w betce zauważyłem, że się pojawiły jakieś rysy. Było troszkę chłodniej. Ja mówię, kurde, to tutaj już rysy są na folii, mówiliście, że nie będzie. Mateusz, poczekaj. Po... Wzięli opalarkę, przyłożyli, wszystko zniknęło w kilka sekund. Mówiliśmy o tym, co było z zewnątrz, a teraz przejdźmy do wnętrza pojazdu.
Zabezpieczona została tapicerka, czyli wszystko, co jest skórzane, jest zabezpieczone powłoką ceramiczną.
Mhm.
Tak samo wieniec kierownicy, wszystkie plastiki, deska rozdzielcza, która jest obszyta też skórą. Jest to skóra ekologiczna, ale też warto ją zabezpieczyć mimo wszystko. Boczki, dywaniki zaimpregnowane, podłoga jest zaimpregnowana. No i w zasadzie chyba to wszystko.
Okej, to może powiedzmy...
A, no i zabezpieczony też jest ekran nawigacji folią antypaluch.
Tak, to prawda, przynajmniej się nie palcuje, to są super sprawy, bo normalnie ekrany często w samochodach się palcują, a tutaj żadnych palców nie zostawia, dlatego mega są te folie też na ekrany. To akurat polecam też mega, mega mocno. Ale powiedz mi, na ciula zabezpieczałem na przykład fotele. Tak naprawdę, skórę zabezpieczam. Co daje mi to zabezpieczenie skóry? Bo ja się nie znam.
Zabezpieczenie skóry daje ci to, że jak coś się wyleje, to działa to jak na zasadzie jakby spłynęło to po kaszce. Czyli nie, w, nie, w, nie wchłonie to skóra.
E, przynieś kole!
<laughs> No gorzej akurat tutaj w przypadku wentylowanej skóry, bo jednak no siłą rzeczy gdzieś tam coś może się dostać.
<laughs> Tak.
Druga sprawa jest taka, że barwa tej skóry będzie zachowana po prostu jak najdłużej nowa. To trzeba akurat odnawiać raz do roku.
Okej.
To nie jest takie jak ceramika na lakier, że pięć lat.
Okej. Dobrze.
Wnętrze generalnie raz do roku trzeba odnawiać.
Właściwie pokażemy Wam przykład, dlaczego warto zabezpieczać samochód, czy to ceramiką, czy przede wszystkim folią ochronną. Zobaczcie, już mam dwa odpryski. Samochód ma dopiero kilka miesięcy. Tutaj bardzo sporawy odprysk, dlatego że duża moc, kamienie lecą i <laughs> kawałek się złapał. To wszystko sprawi, że potem mamy ubytki w lakierze. Zobaczcie to sobie z bliska. To właśnie tutaj odbywają się wszelkie zabezpieczenia właśnie u precyzyjnych. W ogóle mają mega zajebisty design, bardzo mi się to podoba, tak świetnie jest w ogóle stylowo. W ogóle ten samochód mi się podoba, że pasuje tutaj, zajebiście to wygląda. Ale dobra, lecimy dalej, Tomek, chodź.
Tak, jestem.
Najważniejsza kwestia. Ile przy tych gabarytach ten pojazd, ta folia i ceramika, reszta i skóra, ile mi to kosztowało?
Ten pakiet konkretnie dla tego samochodu kosztował około dziewięć i pół tysiąca netto.
dziewięć i pół netto. Także doliczamy jeszcze do tego V A T, więc co to oznacza? Przedsiębiorcy, możecie to sobie wliczyć w koszty.
Bez problemu możecie swoje samochody wliczyć w koszty, wszelkie zabezpieczenia również, więc robicie sobie fajne właśnie koszty. Także taki tip, bo nie każdy sobie z tego zdaje sprawę.
Ha!
Ogólnie coraz więcej ludzi chyba decyduje się na taki kombo właśnie, nie? Taki miks, że folia razem z ceramiką właśnie.
Tak. Tak, bo to jest fajny stosunek ceny do oferowanej usługi i zabezpieczenia.
A w tej cenie tak naprawdę większość to folia chyba kosztuje, nie?
Tak, nie da się ukryć. To jest największy koszt.
No. I teraz zdarzają się klienci, którzy przychodzą tylko na samą ceramikę na przykład.
Zdarzają się zarówno klienci na samą ceramikę, ale też zdarzają się na samą folię.
Na samą folię, właśnie.
Tak. Znaczy na samą folię do końca nie, bo tylko z zewnątrz i w środku oczywiście.
Czekaj, czekaj, możemy tu Porsche pokazać. Możemy pokazać?
Możemy pokazać.
Słuchajcie, pokazujemy wam Porsche. Zabezpieczone było w całości folią. Okej, Tomek, dziękuję wam za zabezpieczenie. Was zapraszam oczywiście do precyzyjni kropka p l na stronę i ogólnie umawiajcie się w Wejherowo na ulicy Spacerowej dwanaście. Dla nich robię właśnie zdjęcia, dla nich robimy filmy i ogólnie y, ja mam taniej niż wy, ale polecam bardzo serdecznie.
<laughs>
<laughs>
Dobra, dzięki wielkie, Mateo.
Dzięki śliczne.
Tu jeszcze od nas.
Co to jest? Co to jest?
No co, flaszka co ma być?
Uuu, właśnie, jeżeli zabezpieczycie samochód, to dostaniecie jeszcze od nich prezent. Także y, bardzo polecam. Naprawdę, dzięki raz jeszcze.
Na razie.
Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie.
Hej!
Jestem? Nie jestem? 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 Mogę? <laughs> A, i wszędzie, gdzie pytam, bo ostatnio nie usunąłeś, kurwa mała ty.
Specjalnie.
<laughs> Ja pytam, czy jestem, czy nie, zawsze usunąć.
Bo nie nagraliśmy drugiej wersji.
Nie ma znaczenia, trzeba usunąć, ja nienawidzę tego.
Miałem usunąć.
Dobrze.
Zarówno skórę, plastiki, no i co tylko się da.
A dostanę jakąś zniżkę, co?
No to dwa złote.
Dobrze, to skorzystam. <laughs>
<laughs> Dobra, wiesz to siadaj.
Nie, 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 kurwa, ty, słuchaj. No. <laughs> Ty chciałeś mnie chlasnąć? O ty. Już?
A co wy, co wy chcecie?
Ja nie wiem.
No będziemy nagrywać.
Chwilę.
Dobra, Tomaszu, co tu było zabezpieczone w środku?
Dobra. Światło.
<laughs> A teraz?
Wypierdalaj. <laughs>
Nagrywa się czy nie nagrywa, kurwa?
Tak.
Aaaa, dobra.
Jedziesz mały.
Ja nie jestem mały.
Ja, to ja tu jestem mały.
On jest mały. Dobra, wracając do tematu.
<laughs> Ceramika.
Tak, ceramika. Eee...
Twoja stara cię unika.
<laughs>
Jeszcze raz.
Nie mogę, nie mogę się powstrzymać.
Okej, lecimy. trzy, dwa, jeden. Tomek, tu. Do... <laughs> Teraz zaproszę Tomasza, który jest właścicielem salonu detailingowego.
Ceramika.
<laughs> I Tomek jak przyjdzie. <laughs> Ale to by dobrze wyszło.
Teraz poznacie Tomka. Tomek, właściciel salonu detailingowego, kurwa. I o właśnie, i teraz pokaż wszystkim, co tu było.
Ne?
Pokaż wszystkim, co tu było.
Dobrze.
Tu cię...
Pokażę tylko, co było zabezpieczone, dobra?
Yy, powiedz mi... Mm, inaczej, o.
Ja ci zmontuję kiedyś taki rapowy utwór z tego.
Puść urywek tego filmu swojego. Ale urywek.
Weź teraz. Ja chcę zobaczyć.
No weź, puść.
I tak, i tu, tak, do, do telefonu.
E, Tomek, jako... Poczekamy chwilę.
Dobra.
Dzięki.
A, nie, jeszcze raz, ja nie wiedziałem co. Tak mi daje, a... To tak po prostu, no.
Się nadaje po napisach.
Dobra, dobra.